Cześć, dzisiaj sprawdzę, co się stanie, jeśli za pomocą aplikacji do ukrywania folderów ukryję folder, w którym jest ona zainstalowana. Ok, więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Wprowadź hasło, oczywiście. Jeśli je pamiętam. Ok. O ty. Jakbym zrobił tak? A jakbym na przykład zrobił tak? No niestety coś nie wyszło. Akurat ta aplikacja <laughs> jest zabezpieczona przed tego typu działaniami, ale spróbujmy jakąś inną aplikację, chociażby Steama. Okej, Steama udało się. Teraz mi go przywróć. Okej. Okej, spróbuję ukryć Notepad++. Okej. Jak widzicie, tutaj da się to otworzyć dzięki tej aplikacji. Weźmy tutaj ten skrót, żebyście go widzieli i spróbuję teraz otworzyć tę aplikację. No, jak widać, Notepad++ działa. A więc ukryty za pomocą tej aplikacji program da się otworzyć, ale sama ta aplikacja swoich plików nie chce ukryć. Ciekawe dlaczego. Nie wiem, może to tylko Notepad++ działa jako ukryta aplikacja. Okej, to ja sobie już tutaj przywrócę to. Jakby ktoś nie wiedział, jak to zrobić, to klikamy po prostu prawym przyciskiem. Odkryj wszystkie. O, przy okazji nam się otwiera. Okej, a więc aplikacją testowaną był Wise Folder Hider. No, do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć.